Siemano, z tej strony Wowka. W tym odcinku do wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. Siemano, z tej strony Wowka, dzisiaj Chocolate Case, będzie to skrzyneczka, z której będziemy próbować robić koskę 5,88 za jedną taką skrzyneczkę. No i tutaj tak, Shadow Daggersy są, rękawice są, Golden Koi jest oczywiście, więc sporo, sporo fajnych tutaj skinów występuje. Podobnie tutaj troszeczkę rękawice są chyba te same nawet. Tak jest, to chyba te same rękawice, tylko może inna cena będzie. No są tutaj w różnym stanie. Golden Koi na pewno fajny, no bo tutaj bez problemu z tego kostkę można zrobić, bo będziemy robić sobie z tego kostkę. Mamy 300 zł na wydanie na tą skrzynię, no i potem będziemy próbować już coś z tego zrobić. Po wejściu na stronę plusik, tutaj kod WOWKET, który dodaje wam 10% do doładowania, 2 zł 10 zł na start, nie, 2 zł i 10 groszy daje wam na start. No i tak, macie możliwość płaty blikiem, kartą, skinami, paysafe cardami, SMS-ami i innymi. Dobra, będziemy zaczynać sobie ten odcinek, dajemy sobie po trzy skrzyneczki. Ja tylko na samym starcie zerknę sobie, dokąd tutaj po prostu są skiny, które mam aktualnie, tak żeby potem sprzedać tylko to, co nam powypadało właśnie z tej skrzyni. Więc dobra, lecimy, słuchajcie, pierwsze skrzynie lecą. Zobaczyliśmy sobie mniej więcej, co tutaj wypada. Ok, pierwsze trafy. Mortis chyba będzie najlepszy, tak jest, Mortis jest za 9,53. Lecimy dalej, zobaczymy, co tutaj skrzyneczka zaoferuje i jaki będzie rekordowy traf. No ten gloczek na pewno byłby lepszy, tak mi się przynajmniej wydaje. Czekajcie, jak on cenowo w ogóle stoi ten gloczek. Od 13 zł do, słuchajcie, aż 35. Co na tego skrzynkę jest dużo, tutaj te Mortisy teraz zrobiły fajną robotę. Nawet jakby tak to wyleciało, no nie, to i tak byśmy spoko całkiem na tym wyszli. Okej, mamy kolejny Mortis. Mortisy bardzo często tutaj wypadają. Czekajcie, jaka jest w ogóle szansa? Nie, no to WP ma 23%. Dobra, to wszystko wiadomo, dlaczego Mortis aż tak często po prostu tutaj wypada. No ale on jest naprawdę w porządku. Jeśli on wypadnie, no to jest naprawdę w porządku, ile reszta skinów też jest ok, jak widzicie. Bo no jeden Mortis i prawie jest robota zrobiona. Dwa Mortisy i już jest elegancko. Prócz, słuchajcie, tych skinów innych, które są jeszcze zdecydowanie lepsze. Aktualnie najlepszym, jaki trafiliśmy, był Mortis, ale są też lepsze skiny. Na razie takich nie mieliśmy, ale może jeszcze będą. No wiadomo, to jest ciężka sprawa, te wszystkie skiny, no nie, tutaj jest ciężko, no ale z tego, słuchajcie, co tutaj widać, no to ten gloczek, no nie, no to jest na spokojności do trafienia. Mortis i ten gloczek, fajnie, już może być naprawdę bardzo, bardzo w porządku. Te skiny już są dużo, dużo, dużo ciężej, ale też mogą wypaść. Może po prostu szczęście nam dopisze i po prostu te skiny się pojawią. Okej, mamy Mortisa, no i dwa kałaszki, co aż nie będzie, no właśnie, z 13,86.
Łącznie warte. Dobra, no kurde, ten gloczek cały czas przelatuje, ale nie chcę totalnie wypaść. Już tyle razy, co nam ten gloczek przeleciał. Oczywiście standardowo te skiny, które tutaj nam powypadają, lecą na sprzedaż i robimy sobie za to bitwę jedną lub dwie, coś takiego i próbujemy z tego po prostu zrobić sobie jakąś koskę. Okej, i tutaj jak to się prezentuje, moi drodzy? Mamy Mortisa, 12 zł, więc tego troszeczkę lepszego. Kurde, lata mi strasznie te kółeczko. Dobra, CZ, Gloczek chyba też, jakby nic bez szału, no nie? 7,69 razem to było warte, jeszcze mamy 88 zł, więc może przed nami będzie tutaj coś naprawdę z tych najdroższych skinów. Na razie tego nie było, ale ja ciągle na to czekam. O, dobra, mamy, słuchajcie, mamy Baskila, będzie to na pewno rekordzik, 35 zł, 12, 51 zł, łącznie tu jest warte to, co otworzyliśmy, więc to jest naprawdę, żeby takie trafy były częściej, to tutaj easy robimy sobie równowartość koski z tych skinów, no ale wszystko przed nami, zobaczymy, czy tych trafów będzie więcej, czy to taka jednorazowa akcja, że udało się coś trafić, jakby za ponad 30 parę złotych ze skrzyneczki za 6 zł, kurde, no zobaczcie, że prawie 6 zł, 5,88, więc niewiele brakuje do tych 6 zł na pewno. No i tutaj mamy Mortisa Glocka. Jest pierwszy raz ten Glock, którym to będzie stan. Jest 14 zł, ale i tak jest ok. I tak jest ok, to nie jest najlepszy stan tego Glocka. Ok, to jest ostatnie otwarcie. Czy w ostatnim otwarciu będzie coś ciekawszych rzeczy? Z tego co widzę, nie. Jest Mortis, jest kilka tutaj różnych skinów, ale niestety nie mamy tego, co szukaliśmy. Z tego co ja tutaj pamiętam, to tutaj... Kurde, dobra, czekajcie, zerknę. Dobra, już wszystko wiem, sprzedajemy sobie na spokojnie od tego gloczka za 182 zł. To są wszystkie trafione dzisiaj skiny, no i za to robimy bitewkę, jeszcze nie wiem jaką. Tak jak widzieliście w ostatnim odcinku, od 70 zł do kosy, to naprawdę konkretną robotę robiła ta skrzyneczka za 16 zł eventowa, więc dzisiaj też może na nią postawimy. Tam były bitwy z Andrzejem, jeśli ktoś nie oglądał, to naprawdę warto obejrzeć. 245 zł, mieliśmy 300 i lecimy tutaj, czekajcie, gdzie jest skrzynia? Okej, fresh case'y to były, zobaczymy, słuchajcie, może Andrzej wbije lub nie, zobaczymy, może będzie kolejny odcinek bitw z Andrzejem. Dobra, wrzucamy sobie te skrzyneczki, ja sobie chwilę zaczekam, może akurat przeciwnik się trafi, może Andrzej, nie wiem, czy on tutaj jeszcze dzisiaj gra, zobaczymy. No i co, 2000 osób na stronie, więc może ktoś tutaj chętny się znajdzie na stoczenie takiej oto bitwy, właśnie na fresh case'iki. Widzowie, nie uwierzycie, patrzcie, kto się pojawił. <laughs> Z emotikonką jeszcze od razu wbija. Witamy Andrzeja, ja pierdzielę, Andrzej znowu. Nie, witamy, <laughs> witamy Andrzeja. Andrzej chyba cały dzień czekał, aż się pojawimy. Nie, ja serio, nie wiem totalnie, kto to jest. To jest jakaś osoba po prostu na CSGO Skinsie.
I wbiła po prostu do nas, nie wiem, długo dosyć czekałem, nie wiem, 3-4 minuty, coś takiego. No ale pojawił się, słuchajcie, główny bohater z poprzedniego odcinka. Na razie tutaj idzie nam mega, mega, mega dobrze, więc zobaczymy, jak to się tutaj nam zakończy. Andrzej jest pewnie już zdenerwowany, bo tutaj różnica jest znaczna. Nawet płakać zaczął, więc dobra, idziemy dalej. Jeszcze 7 skrzyneczek. Andrzej, masz jeszcze szansę się odegrać, oby nie, ale możesz dorzucić jakiegoś nam fajniejszego skina, tak żeby ta bitwa po prostu lepiej nam poszła, bo jak na razie to tam słabo strasznie ci idzie. O, dobra, Gaila dorzucił Andrzej. Andrzej się rozkręca, słuchajcie, 5 skrzyneczek. Andrzej zaczął atakować. Ej, zobaczcie, jaka różnica Factory New i Well Worm. Ogromna różnica wręcz wartości skina. Przydałoby się, słuchajcie, naprawdę, żeby tutaj coś lepszego się jednak pojawiło. No bo wrócimy pod te 300 zł, no nie? Andrzej zaczął płakać kolejny raz. Dobra, będzie spoko skinek i mamy, słuchajcie, 300 z kawałkiem. Dajemy tutaj jakoś taką ładną minkę. Dajmy taką ładną minkę, taką żeby już więcej Andrzeja nie denerwować. 325 zł, ok. To jest troszeczkę przymało na razie, więc zrobimy sobie jeszcze jedną bitwę. Tylko Andrzej, nie wiem, czy teraz bije, bo to będzie bitwa taka droższa, bo potrzebuję, kurczę, nie pamiętam, 3 skiny chyba maksymalnie są na Exchangerze, czy nie? Dobra, będziemy musieli naprawdę pójść z jakąś mega, mega mocną skrzynią, ale też nie chcę, żeby to była skrzynka taka słaba. Dobra, Anarchy Case, proszę, żeby on tutaj coś jednak zaskoczył. Beast Case'em uda się, prawie legendarne duo się pojawi, ale niestety minimalnie przebraknie. Więc dobra, to będzie te 300 zł. Próbujemy, słuchajcie, może się uda, 1 na 1. Nie wiem, czy pieniędzy... Dobra, zobaczymy. <clears throat> Na razie oczekiwanie na gracza. Może ktoś po prostu chętny tutaj jeszcze będzie, bo tych graczy ciągle tutaj przybywa na stronie. Ja sobie zaczekam na spokojnie, myślę.
A żeby wygrać PaySafe Carda, napiszcie, jaka była wasza ulubiona zabawa w dzieciństwie obok liczby od 1 do 3.
Dobra, bitwa, słuchajcie, startuje. Zaczynamy Electric Hive, 170 zł, 130. Całkiem ok skiny. Co mamy tutaj w ostatnich? Gloczek kontra 117,68. Niestety przegrana 486 zł. No i to by była kwota, słuchajcie, wystarczająca, żeby tą kostkę dzisiaj faktycznie zdobyć. No udało się wygrać pojedynek z Andrzejem. Niestety tutaj Jupiterka wbiła i niestety nas rozwaliła. Takie życie. No niestety, no. A czekajcie, 44 zł. To nie wszystko. Pamiętajcie o kodzie WOWKETY. Kod dodaje wam 10% do doładowania, 2 zł 10 groszy na start. Ja mam jeszcze 44 zł, więc nie poddajemy się, słuchajcie, do samego końca. Dajemy tą skrzynkę za 42, dajemy 4 osoby. No i zaczynamy tą oto bitwę. Jest to bitwa, słuchajcie, o wszystko.
44 zł, 4, mamy, no 2 zł zostanie też, no nie ma sensu z tego walczyć, ale 42 zł, jeśli, słuchajcie, jakoś fajnie by się przyfarciło, no to jak najbardziej, dobra, w przypadku tej bitwy już raczej chyba nie będę czekać. O dobra, ktoś się tam znalazł, dobra, może by się znaleźli, mogłem zaczekać, trudno. Dobra, czekajcie, dajemy, leć, <laughs> ja pierdzielę, taki wpierdziel, no ale tutaj 122 zł, tak jak mówiłem, no ta bitwa mogłaby dość sporo dzisiaj nam pomóc. Niestety się nie udało. Na CSGOSkinsie ciągle ogólnie macie event. Punkty eventowe dostajecie za doładowanie i otwieranie skrzyneczek z eventu. Macie tryb, gdzie zdobywa punkty po prostu. Ten, kto ma najwięcej, zdobywa skiny. Można ustrzelić sobie skina i można też wygenerować sobie skina za punkciki. Czekajcie, mam 7800, to może sobie wygeneruję. Ok, jest 13 zł bonusowo. Ja wam dziękuję za oglądanie. Subujcie, lajkujcie. Na razie siema i cześć.